Cześć, tu Paweł Stolarski, jestem nowym zawodnikiem Pogoni Szczecin. Bardzo się cieszę, że mogłem trafić do Pogoni Szczecin. Temat Pogoni już był, że tak powiem, na początku sezonu, natomiast no, wtedy nie udało się dojść do porozumienia. Także cieszę się, że po pół roku udało się i że już jestem w Pogoni. No na pewno jak to pierwsze 2 dni w nowym klubie trzeba sprawdzić wydolność i swój stan zdrowia. Także cieszę się, że już jestem po badaniach. Teraz już została krótka regeneracja i nie mogę się doczekać, jak będę mógł już wyjść na pierwszy trening. Myślę, że no przede wszystkim znam się z Kuchym, tak, bo występowałem z nim w Legii Warszawa. Także myślę, że Kuchy mnie tutaj wprowadzi, gdzie będzie trzeba. Teraz krótki odpoczynek, trzeba się zregenerować, dobrze odpocząć. Krótki okres przygotowawczy, bo wiadomo, przez pandemię wszystko teraz się pozmieniało. Także, tak jak mówię, no nie mogę się już doczekać, żeby wyjść na pierwszy trening i zagrać pierwsze spotkanie w barwach Pogoni.